Logo węża idealnie wycentrowane. Czas na tapicerkę. Dywany będą po taniości. Za rolkę wykładziny, materiał na podsufitkę i litr kleju Grzesiek zapłacił w hurtowni 290 zł. Do budowy tapicerowanych paneli mechanik z Ryglic używa bardzo cienkiej sklejki, po to by nie dodawać kobrze zbędnych kilogramów. Bagażnik, wnęki i podłoga wykończone są nie gorzej niż w niejednym fabrycznym aucie. Czas na tunel środkowy.
Ależ to wygląda.
No powiem ci ekstra, nie? $1 000 000.
Dawaj dechę, idziemy za ciosem. Słuchaj, muszę zobaczyć w całości. Plecy, decha. Kolorowe zegary.
Deska rozdzielcza, podobnie jak tunel środkowy i kilka innych paneli, wykonana jest z włókna węglowego. Formy Grzesiek stworzył samodzielnie. Za materiały zapłacił 500 zł. Pora przykręcić kierownicę. Auto jest już w zasadzie gotowe do jazdy. Wnętrze jest niemal kompletne.
Jeden z ciekawszych projektów.
Włókno węglowe, aluminium, okrągłe zegary i skórzane kubełki, czyli wyścigowa klasyka przyprawiona szczyptą luksusu. Pora zobaczyć, jak Cobra prezentuje się z dachem.
Ciach.
Za naklejenie wyścigowych pasów Grzesiek zapłacił 400 zł. Co ciekawe, tak zwany hardtop poprawia właściwości aerodynamiczne roadstera. Dawniej dzięki takim dachom wyścigowe Kobry mogły osiągać wyższe prędkości na długich prostych.
Styl, surowość, ale przede wszystkim funkcjonalność. I zaraz zobaczycie, w jaki sposób będę zapinał dach. Dwie śrubki, dwie sprężynki i 100% gwarancji mojej, że nie odfrunie. A montaż 5 minut. Fajne? Przyciemniane.
Tylne trójkąty wykonane są z pleksji, można więc mocować je na wkręty.
Raz, dwa, trzy. Idealnie. I patrz, mierzenie na diabła.
No, to zawsze.
Głupio, ale zawsze wychodzi idealnie.